dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziesiątego roku jesteśmy w Pałacu Kultury na szóstym piętrze w sali koncertowej. Odbywa się tu dzisiaj, będzie się za chwilę odbywał yy, wiec wyborczy kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej Andrzeja Leppera. Mamy tutaj zgromadzonych z całej Polski członków Samoobrony oraz jej, jej sympatyków. Yy, za niedługą chwilę yy, wejdzie kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej na salę i będziemy świadkami wystąpień. Tutaj widzimy licznie zgromadzonych członków i sympatyków Samoobrony. Niestety w mediach nie było podane o tym, że kongres się odbywa. Nic nie mówiono. Mówiono tylko o, o takim wiecu wyborczym Jarosława Kaczyńskiego, który będzie się odbywał o czternastej na placu teatralnym. Widać, jak widać, media są wy, wybiórcze. Tutaj widzimy, ludzie cierpliwie czekają. Zaraz przewodniczący Andrzej Lepper, kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej, wejdzie do sali koncertowej Pałacu Kultury i Nauki na szóstym piętrze. Telewizji Narodowej z Pałacu Kultury i Nauki Zbigniew Juszków.